To będzie filmik na dwa odcinki, kamerka mi się zatrzymała. A jeden z większych podstaw, tak jak mówiłem, jak Ameryka była zbudowana, to z tego powodu, że ludzie mają prawo obalić, zrzucić rząd. Jeżeli rząd nie jest dobry dla ludzi, ludzie mają prawo zrzucić rząd. Oczywiście to nie jest taka prosta rzecz, jak powiedzieć, że wy spadajcie. Oczywiście by musiała być wojna domowa, czego, no ja nie popieram takiego czegoś, ale to jest jedna rzecz, co trzyma rząd od robienia tego, co komuniści robią, że robią, co chcą. Dlatego, że wiedzą, że w każdym momencie, jak zrobią coś nienormalnego, to społeczność może stanąć przeciwko nim. I społeczność jest uzbrojona, ma jak się bronić przed nimi. Wiadomo, nie mają samolotów, nie mają tego, no ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Także nie uważam, że to, że ludzie posiadają broń łatwiej, to więcej przestępstwa jest, moi drodzy, bo przestępcy zawsze będą mieli broń. W Anglii broń jest praktycznie zabroniona przecież. Bardzo ciężko dostać nawet broń na polowanie, a przestępcy biegają z bronią. Bez wielkiego problemu. W Polsce tak samo przecież biegają z bronią. A nie sądzę, że w Polsce jest za bardzo łatwo dostać broń palną, nie? Dla przeciętnej osoby legalnie. Także no, moi drodzy, no jak ktoś... O, następna rzecz, powiedzmy Meksyk. W Meksyku nie można posiadać broni, a kartele przecież są tak uzbrojone. W dniu dzisiejszym kartele są uzbrojone bardziej niż wojsko w Meksyku. I niektórzy przewidują, że mają takie uzbrojenie dobre jak wojsko amerykańskie. Tak zaawansowane uzbrojenia mają. Czyli to pokazuje, że czy masz broń łatwo dostępną, czy nielegalnie, to nie ma różnicy, ponieważ przestępcy, jak będą chcieli, zawsze będą mieli broń. Co to tylko powoduje, że społeczność zwykła jest wtedy owcą, nie może się obronić. Taki mój punkt na to widzenia. No, może myślicie, że ze mną się nie zgadzacie, może się ze mną zgadzacie, ale tak to jest. Punkty widzenia, tak jak mówiłem, opinie to są jak tyłki, jak dziury w tyłku, każdy ma swoją, nie? No ale okej, mam nadzieję, że to jest odpowiedź na to, co chciałeś dokładnie. Wiesz, statystyk żadnych ci nie wyciągnę, no bo tak jak mówię, że moim zdaniem nawet jak jakieś statystyki takie są, to nie myślę, że to są statystyki robione z osoby, która nie bierze jakiejś strony. Zawsze stronę ktoś pobiera. No ale okej, nie będę więcej gadał głupot. Nie będę więcej w kółko gadał.
Dzięki za oglądanie, dzięki za wasze wsparcia. Jeżeli macie jakieś pytania, zawsze są mile widziane. Nie zawsze w komentarzach odpowiem, czasami filmik nagram. No, tak jak te pytanie, to jest pytanie, w którym nie będę siedział pół godziny gadał, wolę, przepraszam, pisał, wolę pogadać, nie? Do więcej ludzi to dotrze też. Ok, moi drodzy, dzięki wam za oglądanie jeszcze raz. Życzę miłego dnia. Na razie.